Masz tak porysowany lakier, zobacz, jak to wygląda. Ponoć, żeby usunąć takie uszkodzenia, nie trzeba mieć bardzo kupę pieniędzy. Ponoć, żeby usunąć takie uszkodzenia, nie trzeba mieć bardzo dużo pieniędzy, bo istnieją specjalistyczne środki, które są tanie i mogą posłużyć do tego, żeby te zarysowania usunąć. A to, co sprawdzimy dzisiaj, to będzie pasta do zębów. I to zobacz. Oryginał. Świeża ze sklepu, świeżo otwarta. Świeżo pachnie.
No.
Posłużymy się tym, że mam świeżo wyczyszczony pad. No i założymy kilka groszków i spolerujemy połowę elementu i zobaczymy, czy nam to spoleruje.
Impregnujesz pada.
Nie. Ma być tanio. To będzie tanio. Ale teraz przy porównaniu do majonezu to pięknie pachnie. Jest taka bardziej klejąca, tak jakby ten pad wykończeniowy się nie ślizga, tylko jest bardziej taki otępiały. Ciekawe, czy w ogóle to wykończy nam na miękkim padzie, usunie cokolwiek i czy nie zostawi hologramu. Jest taka kleista się zrobiła.
Nawet widać, jak ci się inaczej odrywa palec.
Ale za to ładnie pachnie na garażu. Zobaczmy, jak to wytrzemy. Czy będzie użyć trzeba IPy. Znaczy na pewno użyjemy, ale...
Oj, oj, oj. Tak to zdzierasz bardziej niż ścierasz, nie?
No.
Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze.
A taka kleista się zrobiła.
Czekaj. Nawet tak widać, że pozdzierane jest, tak jakbyś, nie wiem.
Jednak... Czekaj, wezmę alkohol do otuszczenia.
Tak jak w starych wagach się z deski rozdzielczej zdzierał plastik, nie?
Tak, ale powiem już tak, ona jest na tyle otępiała, że my już porysujemy ten element docierając. Tak to ładnie schodzi, nie? Ale sobie odpuścimy. Na sucho to jest tragedia. Ale weźmy latarkę i sprawdźmy.
Już tak na pierwszy rzut oka coś O kurde.
Nic. Jest lepiej?
Kurde, no co?
Nie.
Zdejmijmy. Weź to pozrywaj.
Nawet jest gorzej.
Kurde, nawet chyba zmatowiła.
Tak, no. Zobacz, jak się ustawisz tu pod kątem, to będzie widać mega przejście. Widzisz?
To zmatowienie ukryło mikrorysy, ale to nie jest to, czego byśmy chcieli.
Ale ten lakier jest tu siwy.
Tak.
A tu jest, on jest żywszy.
A weź to odtłuść, może to jest...
Odtłuściłem już.
Już też... A no tak.
To już jest po odtłuszczeniu. Po prostu
O kurde.
zobacz, że on jest... Nie da się ręki ruszyć, a ten oryginalny jest śliższy. Zobacz.
A tu coś jest na tym?
Nie.
Kurde.
A sprawdźmy, czy ma efekt hydro. Nie ma hydro. Widzisz, nic nie ma na lakierze. Tu też nic nam nie daje.
Nie.
No niestety. O kurwa, teraz jak widać.
O, nawet... O, teraz widać, no.
Siwy jest element. No niestety, pastą do zębów nie spolerujecie lakieru. Chcecie więcej tak zjebanego kontentu? Obserwujcie.